Witam serdecznie. Prawie połowa kwietnia 2023 roku na spotkaniu MetFi. I jakbym mógł to po polsku powiedzieć, jest to skrót od finansów w metaversach. Dzisiejsze spotkanie ma charakter czysto edukacyjny. Podzielę się, drogi słuchaczu, z Tobą moimi doświadczeniami. Nie jest to porada finansowa i zachęcam, abyś sam zweryfikował informacje, które dzisiaj usłyszysz. Zastanów się, jakie aktywa zgromadziłeś do tej pory, czyli coś, co generuje Tobie dochód pasywny, czyli taki dochód, który nie wymaga nakładów Twojej pracy. I po stronie pasywów chciałbym nadmienić, bo to często w drodze z rozmowami wynika, ktoś mówi, że jego aktywem jest dom. Dom jest pasywem, bo generuje koszty. Oczywiście ten, w którym mieszka, nie ten, który wynajmuje. Ale jeżeli chodzi o świat finansów w metaversach, to chciałbym dzisiaj przekazać tą informację bardziej szczegółowo. Czyli jeżeli ktoś jest świadomy, jak komputery zrewolucjonizowały to, w jaki sposób pracujemy, w jaki sposób funkcjonujemy, w jaki sposób obecnie zarządzamy tym wszystkim, czyli poprzez, nie wiem, laptopy, smartfony, to okazuje się, że ten wynalazek byłby niczym, gdyby nie oprogramowanie. I właśnie zmiany technologiczne, jak wszędzie, są potrzebne i patrzymy, co jakie zyski przychodzi. Czyli jeżeli ktoś wyda ileś tam pieniędzy na telefon, to jest ok. Pytanie, ile wyda na oprogramowanie i jak bardzo osoby, które programują, mogą w tym temacie zarobić. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ kiedy w 1997 roku powstał Amazon, Amazon nie wygrał dlatego, że lepiej wysyłał książki na odległość. Stworzył oprogramowanie, które to po prostu umożliwiło. I jeżeli ktoś miał trochę luźnych środków i by zainwestował w akcje Amazona jakieś 25 lat temu, dzisiaj byłby milionerem. Później kolejna sytuacja taka się wydarzyła na przełomie lat 2009-2010 z Bitcoinem.
Technologia, nowe oprogramowanie, coś, co jest niezrozumiałe. Niewiele osób potrafiło to jakkolwiek wytłumaczyć, ale każda z tych osób, która podjęła wyzwanie, aby się nauczyć i zainwestować, dzisiaj też jest milionerem. A jeżeli popatrzymy na największych gigantów technologicznych, czy to Microsoft, Apple, Google, Meta, to na czym oni się opierają? Ano właśnie na oprogramowaniu. Choćby Zoom, na którym dzisiaj jesteśmy, to też właśnie jest to związane z oprogramowaniem. Jeżeli ktoś z Państwa zastanawia się, jak w tych finansach, w metaversach można zarobić i o co chodzi, no to właśnie chodzi o oprogramowanie. Bo tutaj są takie elementy jak Web3, jak DeFi, jak NFT. Nazwy być może nieznane, ale proszę się nie obawiać, ja je rozwinę i wytłumaczę. Więc jeżeli ktoś pamięta, jak powstały te komputery i pamięta, że to się poprawnie nazywało Web 1, gdzie mieliśmy Onet, Wirtualną Polskę, Amazon, Allegro, to pierwsza generacja <clears throat> polegała na tym, że myśmy mogli coś napisać i ktoś mógł coś odczytać. A kiedy następowała ewolucja w tym oprogramowaniu i mamy ten Web 2, czyli Skype, WhatsApp, TikTok, to następuje tutaj interakcja. Czyli ja do Państwa coś mówię i Wy słyszycie. Później, kiedy będą pytania i odpowiedzi, będzie następowała interakcja. Jeżeli ktoś popatrzy i zna te wszystkie ikonki, to proszę sobie zobaczyć na ikonki w Web3. Czy ktoś je zna? Czy któraś z tych ikonek coś mówi? Jeżeli tak, to super. Jeżeli nie, warto się zapoznać. Dlaczego? Bo kolejny etap tej ewolucji daje nam nie tylko możliwość <clears throat> jakby zapisu i czytania, ale też daje nam możliwość zaufania. Czyli ja już nie muszę iść do nikogo, do prawnika, żeby coś podpisać, żeby mieć pewność. Algorytmy komputerowe wszystko za mnie sprawdzą, zweryfikują i nastąpi interakcja. I dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ tutaj będą pieniądze, tutaj już są pieniądze. I dlaczego o tym mówię? Bo gospodarka i ekonomia idzie w tym kierunku. Citibank oraz JP Morgan i jakieś tam jeszcze inne instytucje wyceniły, że trend w ekonomii wzrośnie około 32 tysiące razy, czyli będzie do podziału Jakbyśmy wyszli z dnia dzisiejszego, 13 trylionów amerykańskich dolarów więcej. Na polskie 13 bilionów dolarów. A myślę, że to jest ogromna kwota pieniędzy do podziału. Pytanie, kto po nie sięgnie? I ja osobiście uważam, że wszyscy ci, którzy oczywiście są na początku, ale nie pasywnie, a aktywnie. Citibank też taki raport wydał, <clears throat> że przewiduje, że do 2030 roku z właśnie tej technologii, z tego programowania będzie korzystać ponad 5 miliardów osób, tak? Czyli będziemy mieli tyle użytkowników internetu, tego już po tych wszystkich przejściach, po tej całej ewolucji i to właśnie napędzi tą gospodarkę. Czyli jakbyśmy się zastanowili, skąd to się bierze, dlaczego tak? Otóż możemy sobie to już sprawdzić, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Czyli edukacja online, zakupy online, komunikacja online, finanse online i tak bym mógł wymawiać, wymawiać, czy to reklama, <clears throat> czy opieka zdrowotna. Bo kto z Państwa na przykład do lekarza poprzez aplikację się zapisuje? Jeżeli pójdziemy dalej, to niektórzy już jakby mają operacje dzięki tym nowym technologiom, czyli nie tylko lekarz, ale też komputer jakby poprawia, koryguje. I tak samo dzieje się to na wielu płaszczyznach, bo nie trzeba chodzić do szkoły, można się edukować z domu. Ale nas najbardziej interesują finanse. Dlaczego? Ponieważ chciał, nie chciał, w dobie dzisiejszych czasów to finanse rządzą światem i informacja, wiedza i po prostu my potrzebujemy w jakiś sposób się rozliczać. Czy to kupimy coś, czy to mamy jakieś rachunki do zapłacenia, czy po prostu za jakąś usługę. No po prostu tak jest. Więc większość z nas korzysta z waluty fiat, czyli ten pieniądz taki, czy to elektroniczny, czy papierowy. I do tej pory wszystko było takie powiedzenie pewne jak w banku. Okazuje się, że Credit Suisse upadł i ludzie nie mogą odzyskać swoich pieniędzy. W Stanach Zjednoczonych kilka banków też upadło. Silicon Valley, Signature i inne. Także proszę sobie posprawdzać. No i pytanie jest, czy to już jest takie pewne i w jaki sposób my możemy się inaczej rozliczać. Otóż Są kryptowaluty i można z jednego portfela na drugi portfel właśnie taką kryptowalutę wysyłać. Są stablecoiny, czyli takie odpowiedniki na przykład do dolara. I tak samo można się między sobą rozliczać. W grach są tokeny. W network marketingu zazwyczaj są punkty, tak? Czyli ktoś może wymieniać punkty na produkty. Także myślę, że poznając różne możliwości tutaj, będziemy mieli możliwość być troszeczkę mniej kontrolowani, bo jeżeli wejdzie CBDC, czyli Central Bank Digital Currency, na polski to jest cyfrowy pieniądz <clears throat> bankowy, to może być problem, bo pieniądze te będą w pełni programowalne po jednej stronie, a ponadto pieniądz może być użyty do kontroli, będzie on w pełni kontrolowany, bo nawet całkiem niedawno wypłynęło nagranie rozmowy Christine Lagarde, prezeski Europejskiego Banku Centralnego. Także zachęcam sobie przesłuchać, co ona mówi w tym temacie. I <clears throat> jeżeli ktoś chciałby troszeczkę tutaj być niezależny, samodzielny, posiadać swoją własność, to ja zachęcam przyjrzeć się właśnie tym finansom w metaversach, ponieważ w sejfie są wszystkie nasze zasoby. Jest to społeczność, czyli zdecentralizowana, autonomiczna organizacja, tak to się fachowo nazywa. Ale ja wolę powiedzieć społeczność. Każda osoba, która będzie chciała współpracować, będzie mogła. Pytanie, czy chce. Pytanie, czy będzie się czuła bezpiecznie. Więc proszę sobie sprawdzić największą firmę zajmującą się bezpieczeństwem właśnie w tej nowoczesnej technologii, technologii blockchain. Zajmuje się firma CertiK. Ona sprawdziła wszystkie linie kodu, wszystkie inteligentne kontrakty, tak można powiedzieć, algorytmy komputerowe, które sprawdzają, że tam nie ma żadnych uchybień, żadnych dziur, że wszystko jest bezpieczne i że warto z tego skorzystać, bo no nie ma dziury. Jeżeli ktoś znajdzie dziurę, ja po prostu bardzo bym poprosił o taką informację. I co się w tym sejfie znajduje? Jeżeli ktoś chciałby dołączyć i dlaczego warto dołączyć?
Ponieważ wszyscy, którzy do tej pory już się przyłączyli i zainwestowali, są współwłaścicielami właśnie tego sejfu. I co w tym sejfie się znajduje? Na dzień dzisiejszy, bo sprawdzałem przed dzisiejszym spotkaniem, mamy prawie 3,5 miliona dolarów USDT do zainwestowania. Czyli jeżeli ktoś będzie miał jakiś pomysł i powiedzieć, słuchajcie, można tu zainwestować, dają dobre dywidendy, może nam się to opłacać, my taki projekt rozpatrzymy. Jeżeli ktoś patrzy, co się jeszcze tam znajduje, znajdują się w tym sejfie już inwestycje poczynione. I co to daje tej osobie? Że z tych inwestycji będzie mógł czerpać dywidendy. Myślę, że to rewelacja. Czyli być troszeczkę jak Warren Buffett. Nie będzie potrzeba sprzedawać akcji, ale będzie można właśnie czerpać dywidendy. Ja na przykład sprawdziłem The Sandbox, wartość została już podwojona. W styczniu zostało zainwestowane 850 tysięcy, teraz prawie 1 800 000 jest warta. Jeżeli to będzie tak zwany jednorożec, miliard, no także proszę sobie pomyśleć, ile to musi jeszcze wzrosnąć, ile dywidend z tego może być. I zachęcam do zapoznania się z tymi inwestycjami, ponieważ są rewelacyjne. Ja, gdybym się tu nie przyłączył, nie znałbym tego, nie wiedziałbym o tym. Dzięki temu, że prowadzę dziś takie spotkanie, mogę śmiało powiedzieć, jaką wartość to ma dla poszczególnych trendów w ekonomii i uważam, że jeśli chodzi o Web3 i metaversy, jest to rewelacja z mojego punktu widzenia. Każdy powinien sam sprawdzić. Co jeszcze się znajduje w skarbcu? W skarbcu znajdują się zdywersyfikowane <clears throat> aktywa. Aktywa A, czyli Bitcoin, BNB i Ethereum. Niewiele osób stać, żeby sobie kupić całego Bitcoina, a tutaj po prostu może być współwłaścicielem tego. Jeżeli te aktywa urosną w cenie, znowu będzie można trochę sprzedać, spieniężyć i podzielić się zyskiem. I w ostatnią częścią tego skarbca jest takie wiadro, można powiedzieć, z pieniędzmi i z tymi tokenami MetFi, czyli skrót od Metaverse Finance. I każda osoba może wrzucić tyle pieniędzy, ile uważa za słuszne i nabyć trochę tych tokenów.
lub jeżeli ktoś chce się wycofać i spieniężyć, odda nam tokeny, a my mu wypłacimy w zależności od kursu proporcjonalnie tych pieniędzy. I dlaczego o tym mówię i dlaczego to jest ważne? Bo na dzień dzisiejszy mamy ponad 30 milionów tokenów, to jest tak jakby 30 milionów akcji i właścicielami tego jest 22 tysiące portfeli. Dokładnie 22 104 na chwilę obecną. I jeżeli my to podzielimy, możemy sobie oszacować. Jeden ma trochę mniej, drugi ma trochę więcej, ale jeżeli my jesteśmy współwłaścicielem, to wszystko to, co przed chwilą powiedziałem, w zależności od tego, ile tych tokenów posiadamy, taki procent skarbca mamy i takie nam się należą odsetki i dywidendy. I ile tych tokenów będzie? Społeczność zagłosowała, żeby właśnie to był charakter deflacyjny, więc my wiemy, że maksymalnie będzie 500 milionów tokenów. Także jeżeli ktoś popatrzy, mamy 30 milionów na dzień dzisiejszy, to realnie maksymalnie wydaje się, że może razy 10 będzie. Czyli uczestnicy będą przychodzić, będą chcieli, jak poczują tą moc tego trendu, to wartość skarbca będzie rosła i będziemy widzieć, że po prostu dysproporcje ilości tokena do wartości skarbca się rozjeżdżają. I każdy, kto będzie posiadał cząstkę, będzie współwłaścicielem, będzie miał z tego korzyść. Pytanie, jak długo ktoś musi poczekać, to już jest indywidualna sprawa, kiedy będzie zadowolony, żeby to spieniężyć lub te dywidendy mu wystarczą. Jeżeli przyjmiemy takie założenie, że ktoś powie, OK, chcę nabyć trochę tych akcji, tych tokenów, żeby być współwłaścicielem, to jeżeli ktoś przeznaczy około $500 i nabędzie 100 takich tokenów, to się zastanawia, w jaki sposób zrobić, żeby dwukrotnie jakby się zwiększył jego udział, żeby mógł dostać wyższe dywidendy, bo na przykład dostanie dywidendy i powie fajnie, ale jakby miał dwa razy tyle i byłoby lepiej. No i każda osoba, która nie wie, jak ten schemat działa, mówi, no muszę dokupić drugie 100 za dodatkowe 500 i wydać w sumie $1000. Dzięki naszej usłudze mogą Państwo skorzystać z czegoś takiego, co się nazywa smart contract i wykupić sobie właśnie tą usługę, co spowoduje, że zapłaci tylko $100 dodatkowo, ale będzie miało prawo, bo to będzie wynikało z tej umowy, do namnażania czy do podwojenia tej ilości tokenów w danym czasie. Czyli wtedy wydamy tylko 600, a nie 1000. Jeżeli ktoś powie, fajna sprawa, jak zrobić, żeby mieć więcej tych tokenów, czy można szybciej? Oczywiście można i każdy sobie musi przekalkulować, czy chciałby na przykład wydać na tą usługę 1500 dolarów i wtedy ta ilość tokenów w tym samym okresie czasu mu czterokrotnie szybciej się naliczy. I takich możliwości mamy 10. Najdroższa jest za 102 tysiące dolary. Nie każdy posiada, ale ten, kto posiada i rozumie, jak schemat działa, na pewno będzie chciał skorzystać. Także widzą Państwo, każdy może skorzystać na miarę swoich możliwości i swojej zasobności swojego portfela. Te obrazki, które widzimy, to jest NFT użytkowe. To jest takie cyfrowe świadectwo własności i w tym świadectwie jest zapisane, co ten kontrakt zawiera. Czyli już nie musimy iść do prawnika, algorytmy komputerowe wszystko to sprawdzają i mówią, co z tego wynika. Z angielskiego nazywa się to Digital Property Rights. Także zachęcam też to sobie jakby całą definicję sprawdzić i przetłumaczyć na polski, jeżeli ktoś nie zna języka angielskiego. Także można zastartować od 100 dolarów i mieć przyrost drugie tyle w określonym czasie i każda usługa, która kosztuje dwa razy więcej od poprzedniej, daje większe korzyści. Także skąd się biorą pieniądze w skarbcu, bo to też jest ważne. 40% z tej usługi właśnie idzie do skarbca. 50% z tej usługi idzie na prowizję i 10% z tej usługi dostają Państwo zamieniane na token, żeby się po prostu miało co mnożyć, jeżeli ktoś nie dokupi dodatkowo tokena. Aczkolwiek zachęcam, warto, bo jak pamiętamy, im ktoś ma więcej tokenów, tym ma większy udział w skarbcu i proporcjonalnie od tego będą wynikały dywidendy i wszystkie korzyści. Oczywiście nie tylko strona pasywna jest w tym projekcie, jest też strona aktywna, czyli ktoś może powiedzieć, fajny program, nie mam wystarczająco dużo pieniędzy, żeby sobie pozwolić na to, co chcę pozwolić, ale podzielę się informacją z moimi znajomymi i czy jakąś korzyść z tego będę miał. I oczywiście odpowiedź jest tak, bo wiadomo, że nikt za darmo telefonu nie podniesie, nie zadzwoni. I tutaj, jeżeli my polecimy to swoim znajomym i oni skorzystają z naszej usługi, to właśnie, tak jak mówiłem, 50% idzie na prowizję i automatycznie w czasie rzeczywistym na portfel MetaMask jest przeznaczana ta prowizja w USDT, czyli w tym dolarze Tether. Myślę, że to jest bardzo fajne. Każda osoba moim zdaniem powinna kupić sobie najniższy kontrakt, to NFT, to cyfrowe świadectwo własności, by mieć dostęp do tych suwaków, kalkulatorów, by sobie obliczyć najlepsze możliwości, co dla danej osoby jakby służą. Bo ktoś powie na rok, ktoś powie na 2 lata, ktoś powie na 5 lat, 10 lat. Każdy sobie ma możliwość tam sprawdzić i obliczyć, jak to będzie dla niego działać. Bardzo ważnym elementem w tym projekcie jest właśnie grupa osób. Osoby nigdy wcześniej się nie znały, ale poprzez prowadzenie takich spotkań jak ja dzisiaj powiedzieli: poznajmy się, spotkajmy się, róbmy to razem, uczmy się i edukujmy. I to jest pierwsza wycieczka, która była zorganizowana i te osoby, które Państwo widzą, tak naprawdę ten projekt zastartowały. Gdyby nie oni, pewnie by nie było dzisiaj tutaj tego spotkania. A tak jest szansa powiedzieć, że Grupa Polska zaczęła rosnąć i już w maju w Tajlandii będzie można spotkać się ponownie z ludźmi z całego świata, by wspólnie się edukować, <clears throat> wspólnie rozwijać i wspólnie prowadzić ten projekt, bo każdemu z nas zależy, aby po prostu ten projekt generował jak największe zyski. Co jest bardzo ważne, ponieważ tutaj nie ma struktury korporacyjnej, nie mamy żadnych kosztów, a prowizje, które wynikają z tego projektu, są dostępne w sekcji statystyki i na 22 tysiące portfeli mamy wypłacone ponad 25 milionów 400 tysięcy dolarów. Myślę, że to jest świetny wynik jak na 10 miesięcy istnienia projektu, bo tak naprawdę większość projektów dopiero pierwszy rok ma rozruchowy. Jak zobaczymy, jakie pułapy pieniężne, ile osób już tu zarobiło, to powiedzmy sobie szczerze, że nieraz rok pracy ktoś musi na etacie pracować, a tutaj ma jako dodatek właśnie z tytułu tego, że komuś to polecił, bo jego lokata cały czas pracuje i te aktywa cały czas pracują. Nie musi tego wyprzedawać. Tutaj są premie, by utrzymać płynność finansową, mieć na rachunki albo zareinwestować, jeżeli ktoś wie, jak poprawnie działa Kwadrans przepływu pieniądza i którzy ludzie się bogacą, a którzy niekoniecznie. Także absolutnie uważam, że trend tej trzeciej generacji internetu Web3 to jest właściwy czas, właściwy moment. Ktoś, kto sobie w Google wyszuka, bardzo dużo w tym temacie znajdzie. Ja jakby podałem moim zdaniem najważniejsze informacje. Każdy z nas może skorzystać z anonimowego portfela. Ja sugeruję MetaMask, ktoś może skorzystać z innego, bo są inne portfele. I co to nam daje? Że nie jesteśmy kontrolowani, nie jesteśmy śledzeni, bo nie podajemy tam żadnych danych, ani imienia, ani nazwiska, ani e-maila, ani numeru telefonu. Także myślę, że warto w tym temacie się troszeczkę odnaleźć. Zdecentralizowane finanse i NFT, czyli cyfrowe świadectwo własności. Czego chcieć więcej? Jeżeli ktoś ma pytania, to zapraszam do tych pytań i proszę pamiętać, aby skontaktować się z osobą, która poinformowała o tym projekcie. I jeżeli ktoś ma niedosyt i chciałby więcej informacji, zapraszam na strony systemu wsparcia, gdzie tam jest to wszystko opisane i być może ktoś woli przeczytać niż słuchać mojej narracji. Ale mam nadzieję, że podobało się i możemy teraz podyskutować.